Siemanko, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Matwiej, a to kolejny odcinek z gry Drakensang Online i zarazem chyba ostatni odcinek, ponieważ już nie mam tutaj co do pokazywania, także to była taka króciuteńka seria, aby się razem z wami wczuć w tą całkiem przyjemną gierkę, myślę, no i tyle, także zacznijmy sobie questiochy, jakie tutaj sobie wziąłem. Okej, delikatne położenie. Tutaj mamy dość sporo rzeczy do zrobienia. I odbierz kosę z plonami wiedźm. Także musimy polować na wiedźmy oraz uzbierać jakieś ciuchy. Także idziemy sobie. 9. level, no. Kiepsko, ale może być. <laughs> Jak na razie. Dobra, mamy tutaj masę pytajników. Teleporta miałem na szóstce, dobra. Także idziemy sobie do tego pytajniczka, którego mamy tutaj obok. Okej, mamy to sobie zebrać. O, wziąłem, wziąłem, nice. I spieprzam. W sumie jeszcze mamy jednego tam, także idziemy go sobie odwiedzić. What the fuck? Co to jest? Co mnie tam bije? Ich jest tu milion. <laughs> Wszystko mnie goni, shit. Okej, to mamy zebrać. Ileż tego zbieraliśmy? Dwa. Dobra, idziemy po kolejne. I przy okazji by trzeba by było te wiedźmy bić, nie? O nie, ich jest tu za dużo. Nie, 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 to jest zły pomysł. Na razie zły pomysł. Z wiedźmami się może rozprawimy później, albo jak się to wszystko shit, nie ten przycisk. Goni mnie, czy mnie nie goni? Wszystko mnie goni. Okej, uciekają. No dobra. Także idziemy po pytajniki. Nie w tą stronę. Tutaj. Tylko aby nas tutaj nic nie zabiło takiego strasznego.
O, nice. Już nam dropi. Tędy mogę iść? Mogę iść tędy, spoko. I tutaj, tak? Czy to będzie wszystko? Tak, mamy potem je tylko O, shit! Ja chcę tylko wiedźmę. No kuźwa, wiedźmę chcę. No. Nice. Także teraz trzeba by polować na wiedźmy. Bo tylko one są teraz nam potrzebne do wykonania questów. Wykonania questa. Także idziemy ich poszukać. One tutaj były gdzieś w dolnej części mapy. Z tego co kojarzę. Jezus, ile ich tu jest. No, przyjdźcie wszyscy, to was rozwalę za jednym uderzeniem. No, nice. Uciążliwi są strasznie. Nienawidzę ich strasznie. I powtarzam, strasznie, strasznie. Mało życia mamy trochę. Boże, skąd ich tyle tutaj się nabrało? O nie, jeszcze wiedźma. No, dawaj mi quest itemsy. Szmato. Brak miejsca w inwentarzu? Posrałeś? Aha, bo to ubrania uzbieraliśmy. Jezus Maria. Dobra. Dawaj mnie to. Nie wiem, czy te kryształy są ważne, <laughs> ale ich nie zbieram. I pewnie są ważne, ale no już trudno. Nie ma miejsca w inwentarzu. <laughs> Przykro mi. Dobra. A ja chcę więcej wiedźm. Shit, co to jest? Ale długo go biję, także może odpuszczę. Idę szukać wiedźmuch. Gdzie one by się mogły zalęgnąć? Sądzę, że gdzieś tutaj może znajdę parę. Albo i nie.
O. Mroczne monety. W ogóle to jest taki pożeracz kasy, ja nie wiem. To jest chyba szczyt w tej grze. To jest okropne. Jezus, chciałem w niego, ale musiał mi wejść ten mały szmaciarz, żebym nie trafił. O, wiedźmy, nice. No, wchodźcie mi pod mój celownik, szmaty. Nienawidzę tej gry. <laughs> I tych małych skurczysynów. Ile? 8 na 20. Jezus, nie no. Bez przesady. A, nie tędy. Pójdziemy sobie tam. W tamtą stronę. Może coś ciekawego znajdziemy. Oprócz tych małych gówien, których nienawidzę i nimi gardzę. Wiedźmo. Zapraszam cię. Nice. Dawać mi te wiedźmy. O, jest. Nice. Jedno skillsa poszło. O, 10. level. Magiczny habit lniany. Możemy coś wywalić? Podolaska czeladnika. A zbadamy sobie to. 10 na 15. W sumie lepsze od mojego. Założymy. Także to chyba możemy wywalić. I weźmiemy to. Ulepszony habit lniany. Nie no, to jest to samo co tam. Dobra, walić to. Rozdajemy punkciochy. Mam jakieś... Energia. Nie wiem. To tutaj do znajomych. Dobra, spoko. Kiedyś tam sobie... Nie, nie. Bez przesady. Tak, kup teraz. Umiejętności. Portal. Nic nie dostaliśmy. Trudno. Wiedźma.
Potrzebuję tylko to od was, nic więcej. O. O kurde, wiedźmy, czemu was tak mało tu jest? Czemu? Czemu? Ja potrzebuję was. Ile jeszcze was tam potrzebuję? Jeszcze 9. O Jezus Maria. Skąd ja 9 wiedźmów wezmę? Esencja bitewna. Ulepszony łańcuch, a my mamy jakiś łańcuch ciekawy? Łańcuch mamy tylko. Ulepszony łańcuch, sobie go zbadamy. 8 punktów życia. A to co? Przedmiot jest przestarzały. Aha, nie, dobra. Proste. Zakładamy to, a to wywalamy, bo to będzie zbędne. I idziemy szukać dalej wiedźm, bo potrzebuję jeszcze ich 9. 888 Lunar. Jakiś rusek przy okazji. Ej, zabił mi wiedźmę. Ale tak bardzo się staram je znaleźć. O, jest, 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 jest. O Jezus, ile wiedźm. Rozbieramy to, to. A ja wiem, o kurde, was. Wiem, czemu tak bije, bo mamy esencję bitewną. No dobra, niech sobie będzie. Diadem. Co to ten diadem jest? To wywalę. A. Mamy lepszy. No dobra, trudno. Wywaliliśmy rzecz. Wiedźmy, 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 wiedźmy. O, nice. O kurde, ile tu jest tych wiedźm. Oczywiście nie trafiłem w nich, bo po co, nie? Po co trafić?
Nice. Szybko się z nimi rozprawiamy. Ulepszony. To pewnie to, nie? Kołnierz liliany. Dobra, to wywalimy i to weźmiemy. I oczywiście zupgrade'ujemy. Wartość zbroi 4. 4 punkty życia. No to zakładamy. Proste. Ile jeszcze ich tam potrzebuję? Nie, nie tutaj. Wszystkie. Dobra, idziemy. Wracamy sobie. Wracamy do miasta oddać questiochy. Jeps. Nice. Pach. Oddamy questiocha i zakończymy odcinocha. Tak to będzie. Tak jest. Tak jest. Jeszcze mamy do zrobienia raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 questów w tym mieście na aktualną godzinę. Ale to już chyba sobie zrobię poza serią, poza odcinkami i tak już prawilnie dla siebie pogram. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie tych niezmiernie przepięknych 4 odcinków z tej OP serii. Jeżeli ci się spodobało, to walnij łapkę w górę, skomentuj kanał, znowu mówię kanał, film i napisz, z jakiej gry byś chciał kolejne odcinki. Także ja ci dziękuję za obejrzenie, trzymaj się, cześć!